Mówi się o szacunku do munduru i to nie podlega absolutnie dyskusji. Żołnierzom należy się szacunek. Ale jaki to jest szacunek w momencie, w którym z pilotów, z żołnierzy robi się maskotki, akrobatów, jakiś element pokazu? Jest to trochę upokarzające, gdy pilot, który pewnie szkolił się przez lata, służy w wojsku polskim, gdyby coś się wydarzyło, musiałby ryzykować własne życie w obronie Polski i z takiego totalnego kozaka robi się maskotkę do zabawiania dzieci. Odbyła się debata w kanale Zero, gdzie zaproszono prawdziwych ekspertów i zadano im to samo pytanie, czyli dlaczego polscy piloci biorą udział w takich pokazach. Zaczęli opowiadać, że przecież dla pilotów to ćwiczenia, że to pokazanie polskich zdolności obywatelom i środowisku międzynarodowemu, że to promowanie wśród dzieci lotnictwa, ale szczerze mówiąc, trochę to do mnie nie trafia. Wojsko nie ma być jakąś